Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Mathematics, jest to kolejny odcinek z Minecraft dekoracji na moim kanale. I słuchajcie, zrobiliście coś niesamowitego. Wczoraj na moim kanale dobiliśmy 14 subskrypcji, dlatego co to oznacza? Że maraton trwa do niedzieli. Dziękuję za tą 14 subskrypcję, daje mi ona poczucie, że to co robię jest jakkolwiek sensem, więc oby tak dalej, lecimy po 15 subskrypcję. No i co? Ja już nie przedłużam, zapraszam was do kolejnych 4 dekoracji. Subskrybujcie kanał i zostawiajcie łapki w górę. Dobrze, słuchajcie, a w dzisiejszym odcinku dekoracje związane z półkami. Większość jest dekoracji związanych z półkami. Pierwsza dekoracja jest troszkę inna, ale bo są to semafory, słuchajcie. Semafory do miasta, tak. Postanowiłem, że go wam pokażę w tym odcinku, bo już miałem dzisiaj zrobić odcinek z półkami, ale jednak nie, ponieważ postanowiłem, że to muszę wam pokazać. Dobrze. Od czego zaczynamy? Do krosna musicie wstawić żółty sztandar. Następnie dać do niego czerwony barwnik i wybrać sobie taki oto wzór. Teraz wziąć zielony barwnik, jasnozielony, i wybrać sobie taki oto wzór, żeby uzyskać takie kolory, jak są na światłach. Następnie bierzecie sobie jeden z czarnych barwników, bierzecie sobie obramowanie i kolejny czarny barwnik zużywacie na to, by zrobić coś takiego, żeby wyszło zaokrąglone. Jeżeli chodzi o krosno, to wszystko. Teraz wystarczy wybudować konstrukcję. Zaczynamy od postawienia bloku czernitu, dość wysokie, ponieważ takie. Następnie na górze idzie doniczka. Tak, czysto dla dekoracji, wiecie o co chodzi. Następnie tutaj po jednym murku idą dwa bloki czernitu. W taki sposób. Potem kolejny, przepraszam, jeden słupek. I znowu dwa bloki. Następnie jeszcze jeden taki dla designu. Następnie po tej stronie, gdzie chcecie, żeby były światła, dajecie sobie dwa sztandary. Jak widzicie, tak się prezentuje pierwsza dekoracja odcinku. Myślę, że do miasta jest to świetna dekoracja i jedna z lepszych w tej chwili na moim kanale. Lecimy z kolejnymi dekoracjami. Dobrze, słuchajcie, a kolejną dekoracją w dzisiejszym odcinku jest albo są dwa typy półek, ponieważ mam dzisiaj wam do pokazania dwa typy półek z szalkerów. To już bardziej salonowa dekoracja, więc już wam pokazuję. Pierwszy typ z niebieskimi szalkerami. Jak go zrobić? Zaczynamy od postawienia szalkerów w taki sposób.
Koniec, wystarczy. Następnie na górze tych szalkerów, tam na górze, musicie sobie postawić dywan, żeby to jakkolwiek niby, tylko właśnie nie otwierając ich. To jest dla mnie troszeczkę trudne. Poczekajcie chwileczkę, ja sobie tutaj zbuduję wieżę i zaraz już postawiam te dywany. Dobrze, słuchajcie, przepraszam was za tamto. Musicie wskazać na ten blok i postawić w taki sposób. Następnie tutaj musicie sobie dać jakikolwiek blok, typu na przykład takiego shulkera. I jak go zniszczycie, więc tutaj na te górne dajecie sobie dywan i tyle. Następnie czysto dla designu w różnych miejscach możecie sobie postawić na przykład kaktusiki. Oczywiście wszystko na shifcie musi być. O, w taki sposób. Tutaj sobie możecie na przykład postawić czaszkę szkieleta. Tutaj czaszkę widerowego szkieleta. Poczekajcie. To jest trochę trudne, żeby wiecie, to postawić tutaj wszystko. Ale dobrze. Już stawiamy. W taki sposób. To możemy oczywiście zniszczyć. Tak się prezentuje pierwszy typ szafki. No i co? Lecimy z kolejnym typem szafki szalkerowej. Pozostawienie ich w taki sposób. I tak, w takich odstępach. Następnie takie szalkery obudowujemy trapdorami. O, w taki sposób. Tu już nie postawimy, wiadomo, ale od środka ich nie obudowujemy. Obudujemy tylko od zewnątrz. Jeżeli na górze też chcecie, to proszę bardzo. Ja akurat tego nie będę robił, a może i zrobię nawet. Pokażę wam w jednym, a w drugim nie i zdecydujecie, który lepiej wygląda, ok? Bo one nie powinny być koło siebie, ale o tak. Czekajcie, tutaj jeszcze jeden. Szybciutko, o tak. Zdecydujcie, który lepiej wygląda. Według mnie ten. I teraz do środka możecie sobie wstawić tutaj cokolwiek chcecie. Na przykład właśnie taki kaktusik, jak tutaj. Albo jakieś swoje trofeum. Taka prosta szafka do salonu. Myślę, że fajna. Dobra, lecimy z kolejną dekoracją dzisiejszego odcinka. A kolejną dekoracją w dzisiejszym odcinku jest akwarium. Już wam pokazuję, jak je zrobić. Jest w miarę proste. Od czego zaczniemy sobie, już wam pokazuję. Musimy sobie zacząć od postawienia oczywiście schodków w taki oto sposób. Następnie z boku schodków stawiamy sobie trapdorki w taki oto sposób. Następnie na trapdorkach kolejne trapdorki. Czekajcie, jakoś tutaj muszę się ustawić. Tylko że to musi być do ściany jakoś. O, w taki sposób. I tutaj tak samo. Następnie nad nimi stawiamy sobie szkło.
Następnie teraz musimy sobie tutaj za tym zniszczyć. W taki sposób. Tutaj możemy sobie tak zostawić. Możemy dać ale teoretycznie slabki. I do środka dajemy wodę z tropikalną rybką. Czekajcie, tylko nie tak tą wodę. Ale to schodki jej nie zatamują. Więc sekundka. To musi być wiadro z tropikalną rybką. Tak, żeby ona sobie tam była i... Przepraszam, coś mi dzisiaj pogoda w Minecrafcie bardzo przeszkadza. Bardzo. Już dawno tak nie miałem. I dobrze. Teraz musimy sobie to od góry zabudować slabami. Ale poczekajcie. Tutaj slaby mają i nie tam nisko, tylko tu i tutaj. I takie sobie mamy akwarium. Gdyby tutaj był jeszcze cień, byłoby to jeszcze lepiej wyszczególnione. Więc tak to się prezentuje. Myślę, że fajna dekoracja do domu. A kolejną i tym razem ostatnią dekoracją w dzisiejszym odcinku będą półki, które można wykorzystać na schodach. Czyli półki, które mogą być na różnych poziomach. Będą to oczywiście biblioteczki inaczej zrobione. No więc już Wam pokazuję, jak je zrobić. Zacznijmy od tego, że tu sobie postawimy jedną, tu sobie postawimy drugą. Następnie każdą biblioteczkę obudowujemy od dołu trapdorami. Oj, czekajcie, nie. W taki sposób. Właśnie. Od góry, pyk. Koniec, prosta szafka. No i jeszcze to jest jedna wersja, a drugą wersję możecie zrobić taką. Już Wam pokazuję. Taką, jedna wersja jest taka, a druga wersja jest taka. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jedna wersja jest taka, a druga wersja jest... Pierwszą wersję macie po lewej, drugą wersję macie po prawej. Napiszcie, która bardziej się podoba Wam. Mi osobiście, zależnie która od których schodów. Jeżeli macie gęstsze schody, to ta jest dużo lepsza, a jeżeli macie takie większe schody, wiecie, większy dom, to raczej ta. Dobrze, słuchajcie, ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję za 14 subskrypcji na moim kanale. Oczywiście z tego powodu maraton trwa do niedzieli. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie i piszcie komentarze. Ja byłem Mathematics, a to był kolejny odcinek na moim kanale. Cześć!